Podaj przykłady dwóch liczb spełniających podane warunki. Więc tak, liczba jest podzielna przez trzynaście, no to oczywiście szukamy wielokrotności trzynastki. trzynaście razy jeden to trzynaście, trzynaście razy dwa to dwadzieścia sześć. Liczba podzielna jest przez dwa i siedem. dwa razy siedem to czternaście, więc szukamy wielokrotności czternastki. czternaście, dwadzieścia osiem będą oczywiście podzielne przez dwa i siedem. Liczba podzielna jest przez trzy, ale nie jest podzielna przez dziewięć. Szukamy wielokrotności trójki, które nie są podzielne przez dziewięć, czyli na przykład trzy i sześć. Reszta z dzielenia tej liczby przez osiem jest równa pięć. Możemy sobie to zapisać jako osiem n plus pięć, by ułatwić sobie szukanie takich liczb. A więc n to będzie dowolna liczba naturalna oczywiście. Czyli to będzie, za n możemy postawić jeden, czyli osiem razy jeden to jest osiem plus pięć, czyli trzynaście będzie taką liczbą, oraz osiem razy dwa plus pięć, czyli będzie to oczywiście szesnaście plus pięć, czyli dwadzieścia jeden. Liczba, która jest wielokrotnością zarówno liczby dwadzieścia dwa, jak i sześćdziesiąt, yy, przepraszam, zarówno liczby dwadzieścia dwa, jak i trzydzieści trzy. A więc tak, wielokrotnością wspólną na pewno będzie sześćdziesiąt sześć, więc szukamy wielokrotności sześćdziesiątki szóstki, to będzie sześćdziesiąt sześć jako pierwsza liczba oraz oczywiście sto trzydzieści dwa jako druga liczba. Liczba pierwsza większa od trzydziestu i mniejsza od czterdziestu. No tak, co to są liczby pierwsze? To są takie liczby, które się dzielą tylko przez siebie, jak i przez jeden. Więc większa od trzydziestu to będzie trzydzieści jeden, bo dzieli się tylko przez jeden i przez siebie, oraz na przykład trzydzieści siedem. Liczba, której jedynymi dzielnikami oprócz jej samej i liczby jeden są liczby pierwsze. No do takich liczb mamy trochę oczywiście, czyli na przykład przykładową taką liczbą będzie na przykład dwa razy trzy, czyli sześć, albo trzy razy siedem, czyli dwadzieścia jeden. I to by było właśnie całe zadanie czwarte.